Minęła siedemnasta. Na fakty zaprasza Janek z kanału brickstricks. Witam serdecznie. Zapraszam na wtorkowe wiadomości Brawl Stars. A pierwsza i jedyna dzisiejsza wiadomość jest taka, że wczoraj zakończyła się mega świnia. Zapraszam!
Ok, także jest już rozbij mega świnie. Popatrzcie, jak to świetnie wygląda. Jest prawie zapełniona na maksa, ponieważ nam brakowało jakoś dziesięć winów. No i ja myślę, że już bez przedłużenia możemy to rozbijać. Ok, także ja już klikam i ona się już rozbija. Yy, I yy, no, patrzcie, tak, teraz już jest troszkę rozbita i uwaga, rozbijam do końca. Uwaga, trzy, dwa, jeden, klikam. I jak to fajnie tak wybuchło, dziewięćdziesiąt siedem błyskotek, czterysta osiemdziesiąt osiem monet, tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy T, punkty mocy i aż osiem starr dropów. Pierwszy rzadki, będę tak szybko nawalał. Drugi również rzadki, legendarny, drodzy Państwo, legendarny i niestety do gadżet do Penny, no szkoda, ale może być. Kolejny rzadki, yy, również rzadki, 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 epicki. I to jest już całe podsumowanie.
Ok, także ja już sobie wszystko odebrałem. Yy, no i myślę, że teraz możemy sobie zagrać jedną gierkę inwalidą, w sensie czakiem, ja go tak nazywam. Ale najpierw sobie odbierzemy darmowy prezent. Fajnie, że legendarny Star Drop wyleciał. Yy, no i lecimy. Ja spróbuję wygrać dwie gierki, żeby mieć Star Dropa. Yy, no zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Przeciwko jest Corneliusz, y, Spike oraz Belle, a z nami jest Lu, y, y, Chuck, czyli y, no ja oraz Nani. Teraz trzeba porozstawiać te pachołki. Dobra, Spike już dednął, czyli ja myślałam, że Spike będzie najbardziej wnerwiał i w ogóle ten. Się okazało, że on jakiś dziki, nie ogarnia. Kurde, źle rozstawiłem te pa- pachołki, bo teraz będę musiał tam podejść. Hmm. Serio? Muszę, muszę aż tu podleść. Dobra, teraz jeszcze tutaj. Ja sobie ustawię za tym, aby to przyjeżdżać zawsze. Dobra, lecimy w tą stronę. Jeszcze sobie tutaj dam pachołka.
Całą mapkę przejeżdżam. No, oni mają pięćdziesiąt procent, my dziewięćdziesiąt osiem procent, ja jeszcze tam wjeżdżam. Mam dość marne szanse, aby wybronić moje wjeżdżanie. Ja wracam. Tutaj <laughs> chłop na mnie ulta rzucił. O, jeszcze przejechałem tego Spike'a. Ten mnie wziął do krainy. No, co prawda dało mu to coś, ponieważ mnie zabił, ale teraz zostało im jeden procent, jeden wjazd i oni już ten... No, nic, oni nic nie zrobią, bo ja wjeżdżam i nawet nie zdążą mnie porobić. Wszyscy, no i mają, mamy wygraną. Jeszcze raz sobie zagramy, aby mieć star dropa. Okej, nikt nie dał, zagraj ponownie, jest ze mną Frank Ems, a przeciwko Karl znowu Cordeliusz i Brock. Nie wiem naprawdę, czy naprawdę to jest jakaś super mapka na tego Cordeliusza. No ale skoro ludzie go biorą, to chyba tak. No trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Na środek sobie rzucam. Następnie tutaj. Zawsze, zawsze mi dużo zajmuje wycelowanie tych wszystkich słupków. Nie no, nie, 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 nie zrobię wszystkich chyba. Kurczę, zabrał mnie i mnie teraz niestety zabije. A ten skubany. Kurczę. Padajcie. Kurde, ja rzuciłem to. Kurczę. Chciałem przejechać, a rzuciłem. Nie no, jeszcze ten mnie wziął do krainy cienia. Zjeżdżaj z naszego sejfu. sześćdziesiąt do stu. To mi się nie... No znowu mnie wziął! On jest jakiś... Skąd on ma cały czas tego cholernego ulta? On to jakiś cheater jest, ja wam mówię. A, bo ten Frank się na niego ładuje i on se ulta nabi... O, znowu ma. Patrzcie, patrzcie, znowu mnie przyjdzie. <laughs> Nie no, on jest jakiś... A, nie zabił mnie! Idiota. Debil. Dobra, i tak to przegramy, lol. O kurde. Jakiś upoś się zrespił. Spadaj. Nie bierz mnie, nie bierz mnie, nie bierz mnie. Kurde. Dobrze, dobrze, dobrze. Uciekaj, uciekaj, kurde. Nie. Myślałam, że jeszcze uda mi się uciec, ale niestety. Jezu, ta Ems, Ems nie umie sobie z Karlem poradzić. To jest jakaś porażka. Widzowie. No i niestety przegrana. Dobra, ja teraz jeszcze sobie raz zagram. Nędznik za to mamy, czyli nie tracę pucharków. Znowu zagraj ponownie. Mam nadzieję, że uda nam się tym razem wygrać. Napad. Mamy R T i Jessica, a przeciwko Griff, Rico i również jest inwalida. Także tym razem może być już ciężej. Wszystko y, się zaczyna od tego, kto lepiej ustawi pachołki. Ja na, zawsze najpierw ustawiam te na safe.
Tu, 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 tu. Siupi, czy obijam? Obijam, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, widzowie. Dobra, ten zaraz sobie wieżyczkę ustawiam, bie... Ale dwieście I Q, ile on zadaje jednym strzałem? On zabije, zadaje sześć procent aż. Co tego tam zabije, ale... Ale co z tego? Lecimy. Nie no, nawet jak oni se tam będą, to co? Guzik, mi, guzik im to da. Pao! Kurde, zapomniałem, że ja już daleko nie odjeżdżam i on mnie dalej może zabić tym ultem. Tu, tu, tu. Ale fart, że mnie nikt nie trafił jeszcze po drodze. Dobra, wygrana, mamy Star Dropika. I uwaga. Bardzo rzadki, bardzo rzadki. Epicki i epicki. Słuchajcie, robię sobie screena, ponieważ jeżeli strzeliliście moje konto na TikToku, brickstricks, podłoga, brickstricks, podłoga, yy, chyba tak to się nazywa, właśnie wam się wyświetla na ekranie, to wiecie, że ja wam tam mam taką serię, że otwieranie starr dropów i tam wam pokazuję, co trafiłem. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co na co dzień trafiam, to sobie tam wbijajcie. Były już chyba cztery party, też zależy, kiedy wy to oglądacie i kiedy ja to rzucę. Ale myślę, że to było na tyle. Następna świnianka już jest niedługo. Także wszystkich aktywnych graczy zapraszam do mojego klubu. Yy, ale chwilowo on jest, chwileczkę. Chwilowo daję go na zamknięty, ponieważ, yy, dos-, ponieważ chwileczkę, zamknięty. Albo na zaproszenie. O, na zaproszenie dam. Na zaproszenie. Okej. No i teraz to już by było na tyle w tym odcinku. Dajcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. I my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!